Halo, halo, hej, siemano, ja jestem Hawajes. Witam was w odcinku informacyjnym z... No ogólnie takim odcinku informacyjnym. Takim na luzie, dawno nie nagrywałem. Ale będzie to odcinek, gdzie wytłumaczę wam ogólnie to, co będę robił, to, co planuję. I tak, jakby się to wysłowić. No ogólnie powiem wam o zmianach na moim kanale, jakie znowu nastąpią. Ogólnie powiem wam po prostu, jakie serie zostaną na pewno, a jakie serie na tą chwilę odpadają. Jak widzicie, mam, jak chodzi o The Pirate, nowy statek jednak. No ostatnio tak troszeczkę nie wychodzi mi. Nie wychodzi mi nagrywanie serii z The Pirate, ale mam nadzieję, że mi może wyjdzie jakoś niedługo. Zdobyłem ogólnie dwa statki ostatnio, ale no dobra, i tak. Jeżeli chodzi o mój kanał, troszeczkę się zmieniło. Teraz oczywiście zaczęły się wakacje, więc niby mam trochę wolnego czasu zawsze, bo... Ale no też nie do końca mam w 100% wolny czas, no i tak to wychodzi, że niestety, ale no nie do końca mam niekiedy czas, żeby nagrywać, ale sądzę, że na pewno będę się zabierał za to, kiedy... Przepraszam, kiedy będę miał wolny czas ogólnie, tak. A kiedy nie mam wolnego czasu, no to jakby to powiedzieć, no to najzwyczajniej nie będę nagrywał i to w sumie tyle. I jeżeli chodzi o moje zmiany na kanale, i pewnie się zastanawiacie, był pierwszy odcinek, była premiera Minecraft DCA Pack sezonu drugiego. I ja tam nagrałem sobie ten odcinek, jakby to wam powiedzieć, no na zapas, po prostu zrobiłem sobie zapasowy, wcześniej nagrałem i wrzuciłem tam, kiedy chciałem. No i później go wrzuciłem, a teraz mam w ogóle problemy na Crystal Launcherze, żeby odpalić tego DCA Packa. No i niestety tak na razie seria jest wstrzymana, ale zacząłem też Minecraft Survival. Teraz niedługo pojawi się pierwszy odcinek. Dam wam może taki mały zwiastun, spoiler. Wrzucę wam taki mały zwiastun czy coś takiego. Tego, co będzie niedługo. A tak to na razie jeszcze nie wiem, jak to będzie. Ale wracając do dalszych rzeczy na kanale. Zacząłem serię z Farming Simulator. I jeżeli chodzi o Farming Simulator, to będę tą serię starał się wrzucać regularnie na przemian z Minecraft Survival.
I nie wiem jeszcze, jak to będzie ogólnie z właśnie Minecraft DCA Packiem, czy wróci, czy nie, a jak wróci, to na pewno dopiero jak skończymy sezon Minecraft Survival, albo jak zrobimy sobie przerwę od Minecraft Survival, bo na DCA Packu jeszcze jest co robić. Jeszcze całego tematu nie wyczerpaliśmy tej modyfikacji. Zresztą sami wiecie z pierwszego odcinka, że co wam proponowałem, co możemy robić, jeszcze jest sporo ciekawych rzeczy do zrobienia, więc no. Dobrze, i jak chodzi o Minecraft Survival, to no Minecraft Survival to Minecraft Survival. Będziemy robić to, co na Survivalu, czyli najzwyczajniej będziemy ogólnie starali się, żeby to wszystko było tak, jakby to opisać, no tak naturalnie, nie? Że na przykład ja sobie włączam Game Moda i wybieram biom na przykład, na którym chcę grać, tylko tam, gdzie się zrespię, to tam na początku mieszkam i ewentualnie później szukam jeszcze miejsca, w którym mogę się przenieść, osiedlić, tak. No. No i co tak jeszcze w sumie z takich rzeczy na temat mojego kanału. Ogólnie szykuję sobie troszeczkę taką przebudowę kanału, tak to mogę nazwać. No i właśnie teraz pytanie, co z serią z The Pirate Caribbean Hunt, którą macie właśnie teraz w tle. Stwierdziłem sobie tak, że no, muszę sobie ogarnąć to wszystko, wziąć się za siebie i ogólnie postarać się tą serię dalej kontynuować, bo no miałem teraz wiele problemów, ale sądzę, że chciałbym za tą serię się zabrać, no bo przyznam naprawdę, że zawsze marzyłem, że tak to powiem, za dzieciaka, jak chciałem mieć kanał i żeby nagrywać. Nie obchodziło wtedy, czy będę miał jakieś wyświetlenia, czy coś takiego, tylko żeby tak nagrywać po prostu i to wrzucać, żeby zrobić taką całą długą serię z tej gry właśnie, lub z jakiejś innej, o takich w pirackich klimatach. No i chciałbym, żeby ta seria troszeczkę potrwała, więc no. I póki, no po prostu, że tak to nazwę, jak będę miał czas i nie będę miał co na przykład wrzucić na kanał, to na przykład nagram właśnie taki odcinek z The Pirate Caribbean Hunt i go też wrzucę. Ale jak na razie to też według mnie, ostatnio mnie w lipcu długo nie było. W ogóle nie pamiętam, czy ja coś w lipcu wrzucałem, wiem, że w maju wrzucałem, wiem, że w czerwcu, przepraszam, wiem, że w czerwcu wrzucałem, ale nie wiem, jak to było w lipcu. Teraz szykuje się dla was premiera drugiego odcinka z Farming Simulator.
No i co jeszcze? Sądzę, że chyba to na razie tyle. Jak tak sobie jeszcze myślę. No i z takich rzeczy tego to pamiętajcie zostawić łapkę w górę, subika, bo dobijamy w te wakacje minimum do 20 subów, chociaż chciałbym więcej. Tak, zgadza się. Następne może już będzie do 30, to nie wiadomo i tak po kolei, po kolei, wolnymi kroczkami może się uda. Nie wiem, myślałem też w ogóle, żeby się jakoś promować, czy coś na innych kanałach, czy coś takiego, ale jeszcze nie wiem, jak to będzie. Ale ogólnie staram się, jak mogę, bo chciałbym, żeby troszeczkę, no to 100 subskrypcji to jest to takie minimum, żeby jakoś se tam poradzić. No i tak to resztę dalej <laughs> to już takie są plany, bo nie wiadomo, czy się w ogóle uda. No ale wiadomo, fajnie by było, jakby się udało, bo zawsze to jest taka ładna, fajna, przynajmniej dla mnie, odskocznia od tego, że na przykład jak mamy, no nie wiem, no ogólnie dla mnie to jest taka odskocznia na przykład od zwykłego grania, nagrywania i ja bardzo lubię nagrywać, wręcz niekiedy klepię tyle, że tak wręcz nagrywam tyle materiałów niekiedy na zapas, że nie mogę później się wyrobić i ich nie powrzucam wszystkich w tym czasie, w którym chcę, bo no, komputer by nie nadążył renderować, nawet taki komputer najlepszy na świecie, z najlepszą kartą graficzną, z najlepszym procesorem, przykładowo z 30 rdzeniami i 20 wątkami, tak? Lub 30 i 30, no. Ale w takie sprawy techniczne to się teraz nie wgłębiajmy, tak? No i ogólnie, jakby to powiedzieć, czas zawsze u mnie się jakoś tak znajdzie na nagrywanie. Chęci, taka wena, pomysły też są. No tylko to trzeba, muszę się postarać ogólnie i mam nadzieję, że to mi jakoś wyjdzie, no i co? Sądzę, że chyba to by było na tyle z tych informacji moich, z tego informacyjnego odcinka. I jeszcze wam w sumie pokażę, udowodnię, albo nie, nie, nie. No bo ten DCA pack mi nie działa, tak, no. Mam nadzieję, że mi wierzycie, no bo to jest prawda, bo chętnie bym, bo ja tak po prostu nie to, że nie lubię serii albo coś takiego, tylko ja mam takie coś, że jak ja widzę, że na przykład tak jak z Minecraft Netherem było, że ładnie tam seria mi wyszła, tylko tak ledwo zacząłem, ledwo 6 odcinków i już skończyłem. A ja lubię robić takie serie minimum to 10 odcinków, takie, to są takie mini serie, a takie duże serie to takie, to jest to minimum to 20 odcinków, a takie duże serie to tak jak planuję trochę Piratę zrobić, czyli do takiego momentu, aż wam i mi się nie znudzi, jak będziemy mieli najlepszy statek i będziemy mieli całą mapę odblokowaną, wszystkie porty, takie rzeczy.
No i co dalej w sumie? To chyba tyle, co bym chciał powiedzieć, tak? No i jak chodzi o farminga, będę nagrywał na razie jedną serię z właśnie taką, jak to ja nazwałem, z polskich maszyn, czy coś takiego. I to tyle. No i sądzę, że ten odcinek, mam nadzieję, zdążę wrzucić. Taki króciutki. I też chciałbym, żebyście pod tym odcinkiem dali mi znać, nie jakie chcecie gry na moim kanale, bo ja mam na razie, póki co mam pomysły, żeby nagrać tyle gier, bo jak chodzi teraz, kiedyś miałem tak, wymagania sprzętowe nie pozwalały, a teraz wymagania sprzętowe pozwalają, tylko no, że tak to powiem, <laughs> pieniążki, pieniążki, tak? Dobra, już jest 10 minut, dobra, dobra, to już chyba kończę. Dobra. No i tak, co jeszcze powiem? No na razie pomysły na gier mam dużo, ale chciałbym, żebyście mi napisali, czy wolicie, czy takie jak kiedyś były odcinki, czyli, no dobra, no tak jak kiedyś były odcinki, czyli równe 10 minut, to już nie jest 10 minut równe, czy takie dłuższe, tak jak się pojawiały pierwsze odcinki z Jalopi po 20, po 23, takie długie, no takie dłuższe to nazwijmy, bo takich długich to nie ma, niekiedy są nawet odcinki u niektórych youtuberów po pół godziny, ale w to nie będziemy wnikać, tak? No co, sądzę, że już chyba kończymy. To by było na razie tyle w tym odcinku. I co? Jak to mawiał pewien youtuber, na razie BIOS. Pamiętajcie, piszcie hashtag FS, to będzie więcej odcinków z farminga. Elo.